Może tutaj dojść. Za wczesny lekko teleport. Ice Beast jest otoczony. Moim zdaniem to nie jest bezpieczny dive.
Ale mimo wszystko, proszę bardzo, i kończy się marzenie o dobrym początku dla superdrużyny, chociaż teraz Ice Beasto zamknięty, będzie potrzebna tutaj reakcja ze strony teamu Kinguin. Robi się gorąco jak na razie, 3 na 5 na tej dolnej alei, zrobiła się nam niesamowita impreza. Sebek X atakowany przez Rexa, jeszcze jakieś fosforowe bomby doszły do niego przez
Po grze.
Przez Szamika. Co się tutaj stało? Pauza.
Nieużyty flash przez Aszę. Wydaje mi się, że
Czapeczka z daszkiem, masz teraz moderatora. A. Unban. Unban.
Troluje ten typ. Kurwa! Kurwa!
Choroba spierdolenia układu mózgowego.
Ja pierdolę, nie, nie, zagłuszam to.
Staka zrobimy znowu. nie?
Dywan, dywan, dywan.
I mid. Już Delpan.
Mid coś. Tak, mid już łącznik, łącznik.
W łączniku.
Leży.
Rampa wyszedł.
Dywan po dwóch diglach.
I rampa wyszedł też. Dwóch wyszło rampą.
Jeszcze
jeden blisko.
Ale łącznik, łącznik i dojeżdżacie.
O! Ale głowa! <laughs> Stąp! Jak walnął. Nice.
Nie miała prawa.
Ja nie wiem, co to było. Magia.
Przykre rezultaty, wiesz?
Ten cholesterol.
Masz otłuszczone zwoje
Na górze są.
No, to no.
że co, że zapominam?
Tak jest, w procesie myślowym jest jakaś przerwa gdzieś tam.
Czasami coś nie styka, nie?
O, haszkasz 300 zł, mamy 3000, wstaje, tańcze, pomarańcze.
No i robisz tańce.
Muszę to zobaczyć.
No,
ty, bo ja nie mam odpalonego streama, stary.
To jest taniec rocka. To jest taniec.
<laughs> Ale musisz bioderka tam, ja używam bioderek, tylko nie widać, bo siedzę wtedy. Podczas...
Słuchaj, ja nawet Obróciłem się pupą do kamery trochę, także wszystko widać.
jeszcze brzuchem. Dziewczyny mdleją.
Oprawcy. Rozumiecie? Premium. Nasi oprawcy ukradli nam bluzy i teraz je sprzedają.
Rajon, gdzie ty jesteś?
Zniszczcie im stronę.
No Jebać tego smoka, nie chce mi się jak tak, jak nie idziecie, to nie.
Dobra, teraz tak.
Ja przecież jestem.
No fajnie, ale Rajon miał tu być godzinę temu też.
Ale odpuszowywałem mida. Przecież wiesz, że oni mają...
Okej, Rajon, biegnij do drużyny. Sona, gdzie ty dziwnie bieg? Ulti, ulti, chociaż puść ulti jakiś raz.
O co ty kropa robisz? Esencja Testriego!
No to
Ja pierdolę.
Będę miał więcej złota na koniec gry.
Ja pierdolę.
Kurde, jakiś gówniany pistolet, tylko ty. Na górze tam jest. Kurde.
Znowu cię trafi. Znowu cię trafi drugiego. Co ty odwaliłeś teraz, powiedz? Halo. Co? Nie. Izak.
Moim zdaniem mogłeś tylko walnąć kół i się wycofać.
Lol.
Miałem W jeszcze.
Ej, jest tower,
No dobra, wzięliśmy mida, no.
Mam ją, mam ją! Dobra, flashowała.
No ja, ale żeś tą kulkę zagrał. Dobra, uwaga, Irelia na plecach! Trzymajcie się razem! Musek, wracaj do nas! Musek!
No ładnie, dobrze, zabiję.
Musek, musisz się razem trzymać nas!
Jestem zajęty.
No.
No co, no ograł, no!
Dobra, morda. Dobra, pchajcie mida, Irelia nie ma odpuszu. Tylko że Brand może zaraz przyjść, ale on jeszcze 5 sekund czy 10 zanim przyjdzie. Weźcie ile się da, ale uwaga na Branda. Czy zaprzeczasz? Czy zaprzeczasz? Do Ksaja. Ksajo, czy zaprzeczasz, że na noc zakładałeś sobie, idąc spać, potrzymaj proszę mikrofon mi przy ustach, białe rękawiczki, tak brałeś kołdrę i tak trzymałeś ręce w białych rękawiczkach i na plecach spałeś w tej samej pozycji. Mam świadków, spytajcie się Kubona, Kubon to widział. Białe rękawiczki, ty wampirze, wyssałeś mi skilla i przez to przegrałem z namu. Wampirze, jak mogłeś mi to zrobić? Tak, Xayoo to wampir. Nie wierzycie, spytajcie się innych Andrzej Głowa. Okej, Andrzej Głowa, patrz, namu, twój wielbiciel, 5 zł. Namu, gdybyś była kątem, miałabyś mniej niż 90 stopni, bo ostra z ciebie laska. Ha, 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 kocham cię.
Dobra, ale ten tekst był dobry.
Matematyczne podrywy, to jest to.
Ale Ja nie wiem, ja powiem ci szczerze.
Tak to można Fredzia poderwać.
Andrzej Głowa.
No to lepsze niż wklęsła laska.
To nie działa, jak gadasz z kobietą. To nie działa, bo to nie jest naturalne, no.
Pełna laska, nie, Pełna laska może być.
Coś, co ty zaplanujesz, nigdy nie jest czymś naturalnym.
Ja ci znalazłem kogoś?
To tak działa w życiu, no.
Musek, nie słychać cię w ogóle.
Nie słychać mnie? No
Ja go słyszę.
Ja go słyszę słabo.
I rodzice uznali, znaczy mama uznała, że ze mną jest to samo, nie? Że ja po prostu mam bunt przed maturą, a ja to w ogóle co innego było. Ja nie byłem w stanie im wytłumaczyć, bo nie miałem autorytetu w ich oczach, tak jako dziecko, no nie dziwne. Nie byłem w stanie im wytłumaczyć, że ja w ogóle co innego chcę. Nie? Że to nie chodzi o to, że ja mam jakiś problem konkretnie z maturą czy coś, tylko ja po prostu mam inny plan na życie kompletnie.
Ze szkołą masz problem bardziej niż z maturą, no.
No tak, dokładnie, ja nie chcę szkoły, jest dżungler na topie, jak coś widziałem.
Nie, jak wjechał z tym dżunglerem!
Pod Heralda? No, jeżeli przeciwnik robi Heralda, to wiemy, no kolokwialnie mówiąc, że jesteśmy w bardzo ciemnym i głębokim miejscu.
Nie, 12 do 3 w każdym razie, Fryderyku, ja tutaj zastanowiłem się i wymyśliłem coś bardzo ciekawego, bo mówi się o The Lordzie, że coś tam, coś tam, Wi-Fi kabel, o Ulajcie również jest, a ja proszę bardzo, Tabasco ułożyłem.
Tak,
Już za chwilę złapiesz guza, wchodzi w dżunglę Wojciech Gruza.
Dziękujemy, dziękujemy tutaj za to rymowankę.
Nie, no, Chyba wyszło.
Całkiem okej, całkiem okej. Czyli kto załapał największego guza? Zobaczmy, Nautilus 0-3, równo w sługusach. Rek'Sai troszeczkę do przodu w sługusach, ale to tam. Oczy, ona nie ma many! Tak jest, obiją i wystarczy. Wystarczy teraz iść na Reda. Idźcie na bota, tam jest Brand. Czy Brand jest obity?
No, w sumie
Idźcie na bota dive'em, Orianna i Lee Sin.
Chodź.
Orianna i Lee Siną na bota. Graj rybą, graj rybą.
Mam grać.
Chodź do przodu.
Widzą mnie, widzą mnie.
Co z tego?
Ona tu jest sama.
Ona nie ma many! Ona nie ma many, nie ma wieży! Rajon! Zdejmij spodnie, pizdę masz?
Jezus Maria. <laughs> Co to jest?
Dobrze, wystarczy. Smok! Go smok! Nie pchajcie tego, to sobie smarmi to musek. Zgryzujcie mu linię.
Nie jest frizowana.
Czekajcie, weź.
O, Jasiu, to jest prawda.
Pany, grajmy, bo mi widzowie uciekają, kurwa.
Już sekundę.
Vas-y, je pense tous sont là, ils vont être
Przez dwie rundy.
Je vais péter un câble. Ouais, mais bon.
Rzucił sobie smoka na długą. Rzucił sobie kumacie. Ja! <laughs> Patrz na to! Boże, patrz! Jaro, jesteś gwiazdą Twitcha teraz. YouTube.
Okej.
Chodź, wracamy.
Okej, kurwisz.
Ej, bo tutaj widzę, że Testrol.
ale nie napisane jak przekleństwo, to nie jest przekleństwo.
If na topie, if na topie.
5 zł. Namu, boisz się burzy?
Podejdźcie, co może?
Okej, mamy tekst do Namu. Namu, boisz się burzy?
Podejdźcie.
To dobrze, bo będę cię nieźle grzmocił.
Yes.
Dziękujemy za tego donata. Dziękujemy za tego donata. Nie wiem. Pokazać gimnazjalistom kobietę. To jest dziwne, no, ludzie, no.
Jezu, co to jest?
To nie są dobre teksty, wam nie pomoże to w Namu. Namu na razie jest na smoku.
Mi się podobało.
Razem z Testrim. A kto scrollował tego smoka?
Testri?
Dobrze, Testri, jestem dumny z ciebie. Na chwilę się
Sprawdziłem dżunglę.
Tomek. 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 Tomek.
Jeszcze raz.
Oła! Nie no, nie mogę. Oła! Oła!